Jesteśmy w meczecie sułtana. No, oczywiście musiałem się odpowiednio przebrać, bo, no, bo brakuje mi oficjalnych ubrań.
Tam.
A buciki oczywiście będzie trzeba zdjąć przed wejściem. Tutaj jest wejście. Tu mamy Gosię. A buciki zdejmuje się tam. Nie po to jestem wysoki, żeby wkładać buty tam, gdzie niscy dosięgną.
I was just giving a small introduction complete about the mosque. This mosque construction was started December nineteen ninety-four. It was completed in May two thousand and one. It's a daily use mosque. People come and pray five times a day. The capacity of this hall is for around six thousand five hundred people, and inside, outside can accommodate twenty thousand people. All the white marble in the mosque is from Italy. The carpet is made in Iran. It's all wool, handmade, and all the colors are fruit color or vegetable colors. No chemicals. It took around four years and six hundred ladies, they worked on this carpet. Most of the work was done in Iran when it brought in the pieces, and the final work was done here in the mosque, and the final work was one carpet. The chandelier is Austrian Swarovski crystal, and the frame is from Germany. It's eight point five ton in weight, and it has around six hundred thousand crystals and one thousand one hundred twenty-two light bulbs. All mosques are built with the direction of Makkah. Here is the direction of Makkah. On Friday, there is a small lecture for around twenty minutes. The Imam comes at the balcony and gives the lecture facing people. And after giving the lecture, he faces the wall, which is direction of Makkah, and leads the prayer. Prayer is just for around ten minutes, and Muslims are supposed to pray five times a day. Yeah, thank you.
Przecudowny park jest obok. Pójdźmy tam, zaproszono nas na kawę.
O, miło.
I tutaj panie nas zaprosiły na, na kawę.
So this is the information center. So we are now here volunteers.
Kawka. Będą, będą, będą nas nawracać.
How long you stayed here?
We're all here voluntary uh, job, and
Aha.
Yeah, please, because Oman is very big country.
we're uh, we're working here from uh, around eight till twelve when they're closing.
I'm proud that I'm Omani. Clean, you will see the mountains there, beach, desert, very beautiful desert.
Uh, this is Islamic Information Center. If you have any question about the culture, about the religion, Omani culture or the religion, please feel free.
People, they like to see the desert. You have to come with Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much.
We're here to share and to explain to people whatever question, misconception they have uh, about
Aha.
Okay.
anything, even the culture, history, you know, name it. Yeah.
Good, good, good.
So please feel free if you have uh, any question, please feel free and ask.
You know that the top number of tourists to Oman is in Germany.
Yeah. So um, it used to be the first largest uh, mosque, but again, you know, U A E, they always like to to break the records.
But you know, summer is hot.
You know, the largest, the tallest, the smallest, and stuff.
Yes. I agree. So here, you can
So they broke the record after the building of this mosque. This mosque is twenty years old. It's not that old.
twenty years. It looks right new and in very good condition.
twenty years. Yeah, twenty years. And uh, so the, the U A E mosque is even more way, uh, I don't know how old, but more bigger than this. But the beauty, the difference between that one and this one, that is very modern because that is maybe what they're looking for. While this mosque is very authentic, it's very kind of like a very original. Uh, you can sense the authenticity. Yeah. So that that's the difference. But that is even bigger than the this one. Uh, what else? You've seen the, the female and the male hall, the difference?
No, I
The difference between the man and the female, the male is more bigger, yeah, more beautiful, decorated. In Islam, a female is not mandatory for her to go to a mosque for worshiping. She can always do the five prayers at home because as female, we're busy with our own children. Unless you're single or whatever, you can go to a mosque, but it's not a must. A man, it is a must for them. And the role of the mosque in Islam, it's not only a worshiping area, it's actually a community bond. Whenever we pray five times a day, basically, not this mosque, in the neighborhood, you've seen the mosques in their neighborhoods, they're, the, the neighbors, they're meeting every, every, every day five times. Whenever they meet up after prayer, they sit and talk and stuff. So basically, they're making that connection. Just like with your colleagues at work, whenever you go to work, you're talking to your colleagues and you're creating that relationship and bond, and you become more closer. And if your neighbor or anything is in need or needs anything, you are there, you know, bonding each other. That is another thing. And it's a community also, it's a community center. In Europe, you have community centers. A mosque, this is the role of the mosque. So basically, after the prayer, if there is any issue on any development in the, uh, in the neighborhood, they sit and talk about it. So basically like a meeting hall.
In the evening, we gather our children in the, na- the neighbors. They're gathering their children to teach them Islamic teachings, memorizing Quran, and so on. Now, the role of the female prayer hall is more active in the morning, not during the during prayers. You will always find them that would go and pray, but normally in the morning, it becomes a learning center. Again, Islamic teachings, memorizing Quran, and other subjects, not necessarily in the, within the religion. It could be talking about uh, the relationship between a man and a woman, the importance of the children, how to raise them, and other issues. So basically, it's a learning center and a worshiping. Again, we have uh, funerals and weddings take place in, in the mosque. We don't have to pay a single penny for such function. It is totally free unless you want to feed your guests. That's the time you have to order food. But the place, the hall itself is totally free. We gather there for funeral and we gather there for our weddings again. It doesn't take so long. For funeral is normally three days, and it's not inside the mosque. Normally, all the mosques, they have a, a hall next to the mosque, which is like a, a banquet or something. They gather there for such functions, funerals and weddings and other functions.
So every Friday you have here a big prayer?
Exactly. Friday is a very important day for Muslims. They gather there, eh, they gather during afternoon at twelve o'clock. It depends on the season, sometimes twelve thirty. There is a small lecture. It is mandatory for all men to go to the mosque on Fridays, unless you're sick or you're traveling or something. Because before the prayer, there will be a lecture. And lectures can vary. It can be about Islam, it can be about economy, about any crisis going on around the world or in the country. So the, the topic do varies according to the whatever they need to be spoken. So this is why it is important. And human, we tend to forget. Even the teachings that even our own children at home, we give them teaching, they forget. So you need to remind them. So as human, we need to be reminded of the teachings of our religion and stuff. And this is why every Friday, the men, they go for a prayer, and women, they can sit and listen uh, in their prayer. It's but it's not mandatory. Yeah, because we have our other obligation. If every woman would take her children and go, if it's mandatory, it will be a playground. It will not be, it will not be a, play, a worshiping area, basically. Yeah.
Chyba lekcja jest taka, żeby być mniej podejrzliwym wobec y, islamistów. No bo jednak to było informacyjne, a nie jakieś tam e, edukujące bardziej niż nawracające. Nie chcieli nas przerobić na islam, po prostu chcieli podzielić się wiedzą. Jeszcze dostałem taką książeczkę. Krótki, ilustro-, ilustrowany przewodnik do zrozumienia islamu. Wracam do to, co powiedziałem, jednak chciano nas nawrócić.
I tutaj jest dowód. Niniejsza książka jest krótkim przewodnikiem do zrozumienia islamu. Składa się ona z trzech rozdziałów. Rozdział pierwszy. Niektóre z dowodów na prawdziwość islamu. Odpowiada na ważne pytania zadawane przez ludzi. Czy Koran naprawdę jest słowem Boga, objawionym przez Niego? Czy Muhammad, pokój i błogosławieństwo Allaha z nim, jest prawdziwym prorokiem wysłanym przez Boga? Czy islam jest naprawdę religią od Boga? Jeżeli chcemy poznać, czy religia jest prawdziwa, czy fałszywa, nie powinniśmy polegać, polegać na emocjach, uczuciach czy tradycjach, lecz raczej na własnym rozumie i intelekcie. Kiedy Bóg wysyła proroków, wspiera ich cudami i dowodami, które potwierdziły, iż byli oni prawdziwymi prorokami wysłanymi przez Niego, a więc, że religia, z którą przybyli, jest prawdziwa. Jest to laurka dla islamu, która ma mnie nawrócić i powiedzieć, że jest prawdziwy i jedyny i w ogóle najwspanialszy. Dziękuję. Mieliśmy jechać na souq. Co ty robisz? Zostaw tą, ten, te kamienie zostaw. To stukanie jest stąd. Jesteśmy z Gosią na Mutrah Souq. No, takie zwykłe targowisko, jak, jakich podejrzewam wiele. Um, no pokażę wam, pokażę wam trochę rzeczy stąd. Um, no ale generalnie, generalnie nie jest to, nie jest to miejsce dla mnie. No ja pierdzielę, uruchomili się. Wow. Kurde, nawet spokojnie nie mogę nic nagrać, bo, bo mnie atakują z każdej strony. A ciekawe, czy mają kuboty. Konf Y. Ciężarna kotka. Oh my god. Wow. <laughs> No dobra, to co dalej? Spadamy na Wadi. Si? Tak czy nie?
Si, senor.
Przygotowujemy się do wyjechania z miasta w, w teren. Będziemy... Yy, resztę podróży będziemy spać pod namiotami. Prawdopodobnie. Z jakimś może jednym wyjątkiem albo dwoma dniami gdzieś w hotelach. Um, no, są tutaj ciekawe produkty, trochę inne.
Take, take, take picture?
No, I'm, I'm recording.
Ah, recording. No problem. Recording.
<laughs> From Poland.
Ah, from Poland. Polish.
Yes.
Yes. You are here visit, visiting?
Uh, yes, for fifteen days.
Okay, nice to meet you. You welcome to Oman again.
Thank you very much.
You will come back again.
Takie gotowe sosy.
To już jedno, jedno biorę takie.
Vindaloo, piętnaście, piętnaście złotych kosztuje. Yy, dorzucamy do tego ryż ugotowany na palniku. No i mamy obiad.
A jest coś średnio ostrego?
Tam to będzie delikatne. Tak, z ciekawych rzeczy to są sosy amerykańskie barbecue. Yy, widziałem też inne rzeczy, które importują. Mm, nie wiem, może mają jakieś zamiłowanie, bo w Polsce na przykład tego się nie da kupić w normalnym sklepie, a tutaj są na, w nawet przystępnych cenach. Co to znaczy przystępna cena? sześć złotych, czternaście złotych. No i to są rzeczy z Walmartu. Mi się tamta podoba. Tomato and basil.
Opcja numer jeden.
Rzuć, rzuć monetą.
Opcja...
Mhm. Może też tak być. Patrz, ile sosu. Ciekawe, czy to ostre jest. Chodź, coś ci pokażę. Po prostu pachnie aż z metra.
Ojeju.
Czekolada.
Pachnie nawet przez zamkniętą butelkę.
Amerykanie są straszni.
Powąchaj.
Jaka chałwa ładna. dziesięć złotych. Ile to ma gramów? czterysta. Znalazłem plaster miodu. Na dobrą sprawę potrzebujemy cztery łyżeczki cukru dziennie razy piętnaście dni. To jest sześćdziesiąt gramów. A i tutaj jest cukier w... jak landrynki wygląda. Za dwa złote. Ale drogi ser. osiem pięćdziesiąt. Ciekawe, skąd są te banany. To nie są te zwykłe pastewne, to są te najlepsze. Najlepsze jabłkowe. Napisane Oman. Prze-, przeczytaj sobie.
No, przeczytaj sobie.
Nie, tak naprawdę to jest napisane tutaj.
No ja wiem, tylko ja nie wiem, co to znaczy.
Ja też nie wiem, co to znaczy, co to za ogórek jest.
Tylko się mądrze. Ja nie wierzę. Oni to sprzedają.
Co to jest? To jest o,
To jest kwiat banana, bananowca.
Banana Blossom. Nie ma tutaj niestety oznaczeń, z jakiego są chowu, ale te są wyraźnie droższe. Eco and Vegetarian Fed Gen X. Widać księżyc? Jest niesamowite niebo. Stoimy gdzieś po środku niczego w górach.
I rozbija <laughs> rozbijamy namiot w świetle reflektorów samochodu. I nie jest to wcale łatwe. Musieliśmy znaleźć, chyba pięć razy przestawiliśmy ten namiot, żeby znaleźć cztery miejsca, w których można wbić śledzie, bo pod, pod spodem jest skała. Jest trzynaście stopni, dosyć zimno. No jeszcze nie skończyliśmy. Mieliśmy małe problemy techniczne. Zaraz porobimy jakieś timelapsy, zobaczymy, czy da się zrobić zdjęcie nieba. Dobra, nie widać tego na kamerze. Pokażemy jutro. To chyba tyle na dzisiaj.